Zebraliśmy się tutaj po siedemdziesięciu latach mordu, gdzieś w dniach od czwartego do szóstego sierpnia czterdzieści cztery, na początku Powstania Warszawskiego. Ci ludzie zostali przywiezieni tutaj na, do Nowego Dworu i tutaj na tym terenie bestialsko zamordowani. czwartego kwietnia czterdzieści pięć była ekshumacja.
W dniu czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku o godzinie dziesiątej przed południem został otwarty grób masowy dwudziestu sześciu Polaków zamordowanych przez Gestapo na terenie fabryki krochmalnej w Nowym Dworze Mazowieckim, którzy zostali przywiezieni z Legionowa i okolic, posądzeni jako partyzanie i rozstrzelani w miesiącu sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Każdy z nich miał ręce powiązane drutem miedzianym zamiast kajdanów. Przy zamordowanych żadnych dowodów osobistych nie znaleziono.
Mogę W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech bratniej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości i oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinnili. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.